Cześć, jesteście na kanale Polski Online i dzisiaj, jak zawsze, będziemy uczyć się języka polskiego. Myślę, że zauważyliście, że kilka ostatnich filmów to cały czas rozmawiam, mówię po polsku. I tutaj chcę wam też powiedzieć, jeżeli macie problem ze zrozumieniem mnie, kiedy mówię po polsku, to pamiętajcie o tym, że na dole są dostępne napisy. Ja нагадую всім, в кого є проблема розуміти мене, коли я говорю польською, ви можете собі включити субтитри. Te napisy są dostępne w języku polskim, ukraińskim bądź tak samo w języku rosyjskim. Dlatego jeżeli czegoś nie rozumiecie, napisy Wam na pewno się przydadzą. A teraz przejdźmy do tematu i dzisiejszy film będzie dla osób, które dopiero zaczynają uczyć się języka polskiego. Na przykład, kiedy jesteście w sytuacji, że przyjechaliście do Polski, nie umiecie rozmawiać po polsku, ale i tak musicie jakoś komunikować z ludźmi, to na pewno ten filmik Wam się przyda i od razu przejdźmy może do tych pierwszych wyrazów. Związane one będą z powitaniem się i z żegnaniem się. Zacznijmy może od najbardziej powszechnego wyrazu dzień dobry.
Dzień dobry, hello. І, коротше, от все, що я хотів вам сказати.
Wydaje się, że wszyscy znają ten wyraz, ale i tak zdarzają się błędy. Dlaczego? Bo ludzie dodają j na końcu dobrej. Mówią dzień dobry albo dobry dzień. Więc mówimy dzień, dzień. Możecie sobie spróbować dzień, dobry. Kończymy literą y. Dzień dobry. Dzień dobry. Jak wchodzimy do sklepu, do pomieszczenia, gdzie są ludzie, no to zazwyczaj mówimy dzień dobry. W przypadku, jeżeli jest to wieczór, to mówimy dobry wieczór. Znów dobry wieczór, nie dobry wieczór, tylko dobry wieczór. Jeżeli z kimś chcemy się pożegnać, robimy to w momencie, kiedy wychodzimy, to możemy powiedzieć do widzenia, do widzenia albo do zobaczenia.
Do widzenia, do zobaczenia.
To są formy powitania się oraz żegnania się z kimś, kogo na przykład nie znamy. Są bardziej oficjalne. A teraz zobaczmy, jakie mamy formy nieoficjalne, czyli kiedy musimy na przykład powiedzieć do przyjaciela, do koleżanki, do znajomego, z którym jesteśmy już na ty i nie musimy trzymać się tej formy oficjalnej. Mamy tutaj trzy najbardziej popularne wyrazy.
Które, uwaga, przydadzą się nam i w sytuacji, kiedy przychodzimy gdzieś, tak, chcemy przywitać się z kimś, oraz też w momencie, kiedy wychodzimy i chcemy pożegnać się z kimś. Więc są to tak naprawdę bardzo uniwersalne wyrazy. Mamy tak, cześć, czyli kiedy przychodzimy gdzieś, możemy powiedzieć cześć i kiedy wychodzimy, też mówimy cześć. Tak samo hej, hejka albo siema. Ale mamy też dodatkowe wyrazy, używając których możemy się z kimś pożegnać. I jest to takie bardzo podobne do ukraińskiego pa, czyli my mówimy pa, pa, Polacy po prostu mówią no pa. Na razie na przykład, no to cześć, na razie, widzimy się jutro na przykład. I też będzie do jutra, czyli widzimy się jutro, do jutra. Ale do jutra używamy wtedy, kiedy no jutro spotkamy się z tą osobą. Na przykład jesteśmy w pracy, wiemy, że jutro też ten drugi człowiek przyjdzie do tej pracy, to możemy powiedzieć ok, cześć, do jutra, jutro się zobaczymy.
У 2023-му хочу вивчити польську. Але так лінь кудись ходити.
О, а ти нам підходиш.
Ти хто?
Кінь в пальто, ну ти ж сама написала, хочу вивчити польську, виходити з дому не хочу, ну от польська прийшла до тебе. Дивись. А далі найцікавіше. Тебе чекають декілька блоків завдань, які стануть для тебе грою. Вони з легкістю допоможуть зрозуміти навіть складну граматику, а вивчення нових слів стане набагато швидшим. Тепер ти будеш залипати на платформі, а не в інстаграмі. Плюс ти почнеш говорити польською вже з перших уроків, адже ми створили завдання на говоріння. Викладач, який їх перевіряє, допоможе виправити всі помилки і покращити твою вимову.
Окей, це зрозуміло. А якщо у мене виникнуть додаткові запитання під час проходження курсу?
Дивись, з тим проблеми не буде, тому що під час проходження курсу в тебе є чат з викладачем в Телеграмі, і якщо виникають якісь запитання, ти завжди можеш написати викладачу і отримати додаткове пояснення.
А мені воно підійде, якщо я вже розумію поляків трошки. Зовсім трошки.
Так підійде, він підходить і для тих людей, які з нуля вивчають польську, і для таких, як ти, які вже трохи розуміють поляків, проте не можуть нормально говорити. Тому що в курсі ми розберемо всі основні граматичні теми польської мови, зрозумівши які, вивчивши які, ти навчишся складати будь-які речення польською, виражати свою думку і якраз почати говорити польською.
А тепер по секрету, що реально можна вивчити польську на онлайн-курсі?
Ну дивись, наш курс пройшло вже декілька тисяч людей, і от можеш подивитися їхні відгуки.
Окей, іду реєструватися. Може, хоч того року нарешті вивчу польську.
Idziemy dalej. Teraz spróbuję troszeczkę szybciej, bo widzę, że ten film się rozciąga, bo tutaj próbuję Wam wytłumaczyć bardziej szczegółowo, kiedy czego używamy. Teraz spróbuję troszeczkę szybciej. Słowo, które zawsze nam się przyda, często go używamy, dziękuję. Tutaj chcę tylko zwrócić Waszą uwagę na to, jak wymawiamy to słowo. Dziękuję. Dziękuję. Nie dziękuję, nie dziękuję, tylko dzień, jak słowo dzień dobry, tak samo dzień, kuję. Dziękuję. Też możemy powiedzieć bardzo dziękuję. Bardzo Ci dziękuję za pomoc. Na podziękowanie, czyli kiedy ktoś podziękował nam, odpowiadamy proszę albo proszę bardzo. Też możemy powiedzieć nie ma za co. Nie ma za co. Oczywiście też musimy wiedzieć o takim wyrazie jak przepraszam. Przepraszam, też możemy dodać bardzo przepraszam. I jeżeli ktoś nas przeprasza, to możemy powiedzieć żaden problem, czyli to nie jest dla nas problemem, żaden problem, albo nic nie szkodzi. To znaczy, że nic wam się nie stało, wszystko ok, człowiek was przeprosił, mówimy nic nie szkodzi. Dalej chyba najprostsze wyrazy, ale z nimi też może być problem. Jeżeli chcemy się zgodzić bądź nie zgodzić z kimś. Jeżeli się zgadzamy, to mówimy tak, możemy też powiedzieć tak, oczywiście. Jeżeli się nie zgadzamy, to powiemy nie. Następnie wyrazy, które przydadzą się, jeżeli słabo mówicie po polsku i chcecie o tym powiedzieć innemu człowiekowi, żeby rozumiał, że możecie czegoś wy nie rozumieć, żeby mówił troszeczkę wolniej. Więc mamy tutaj cztery wyrazy.
4, 4.
Przepraszam, nie rozumiem. Przepraszam, nie rozumiem. Proszę powtórzyć. Proszę powtórzyć. Proszę powtórzyć. Proszę mi to napisać. Proszę mi to napisać. Proszę mi to napisać. Co to znaczy? Co to znaczy? Co to znaczy? Idziemy dalej. Co możemy powiedzieć na zakończenie jakiejś rozmowy z człowiekiem? Wszystkiego dobrego. Wszystkiego dobrego. Miłego dnia życzę. Miłego dnia życzę, albo też możemy powiedzieć miłego weekendu życzę. Miłego weekendu. Możemy nawet nie mówić tego życzę, tylko miłego dnia albo miłego weekendu. Tutaj uwaga, jeżeli ktoś Wam powiedział miłego dnia życzę, to wtedy najlepiej odpowiedzieć dziękuję wzajemnie. Dziękuję wzajemnie. Idziemy dalej, kolejny wyraz, co słychać?
Co słychać? Albo co tam u ciebie? Co tam u ciebie? Jak leci? Używamy tego wyrazu, kiedy mamy jakiegoś znajomego bądź przyjaciela i chcemy zapytać, co tam u niego? Jak leci? Co słychać? Jeżeli nas o to zapytali, to możemy powiedzieć na przykład wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Wszystko w porządku. Jeżeli nie w porządku, to możemy powiedzieć no tak sobie, tak sobie albo no tak średnio. Jeżeli jest naprawdę źle, tutaj już możemy użyć słowa fatalnie. Czyli jest fatalnie, naprawdę źle. Albo też możemy powiedzieć, a wiesz co, po staremu. A teraz przejdźmy do ostatniej części i tutaj nauczymy się wyrazów, które pomogą nam opowiedzieć o sobie po polsku oraz też poznać innych ludzi, dowiedzieć się troszeczkę więcej o innej osobie. Pierwsze pytanie, chyba najważniejsze, jak pan albo pani się nazywa? To znaczy, jakie pani czy pan ma nazwisko? Ja na przykład nazywam się ivannamnykh. Tutaj uwaga, jeżeli ktoś pyta o wasze nazwisko, to jest ta druga część naszego imienia, więc na imię mam Iwanna, nazywam się Mnych. Jeżeli na przykład chcemy poznać kolegę bądź koleżankę w pracy, jesteśmy z tym człowiekiem na ty, nie na pan, pani, to możemy po prostu zapytać, jak masz na imię. Jak masz na imię? Żeby się przedstawić, powiedzieć, jak wy macie na imię, to mówimy mam na imię. W przypadku nazwiska mówimy nazywam się, nazywam się Mnych i mam na imię Iwanka, mam na imię Olenka, mam na imię Tania i tak dalej. Też mogą Was zapytać, skąd jesteś albo skąd pani czy pan jest. To znaczy, z jakiego miasta bądź z jakiego kraju jesteście. Możemy powiedzieć, jestem z Ukrainy, jestem z Ukrainy, albo jestem z Lwowa, jestem z Kijowa, jestem z Charkowa. Następne pytanie, które nam się przyda, czym się interesujesz? Czym się interesujesz? Zaczynamy od czasownika interesuje się i dalej mówimy czym. Uwaga, tutaj zmienia nam się, wiem, że dla osób, które dopiero zaczynają się uczyć polskiego, mogą być to zbyt trudne informacje, ale tutaj musimy pamiętać, że interesuje się czym. Jest muzyka, interesuje się czym muzyką. Jest sport, interesuje się czym sportem. Jest język polski, interesuje się czym językiem polskim. I tutaj troszeczkę Was okłamałam, bo powiedziałam, że to już będzie ostatni blok, ale mam jeszcze kilka wyrazów, które Wam się przydadzą, jeżeli jesteście na przykład na ulicy w centrum miasta, ale zgubiliście się, czy chcecie znaleźć coś.
Więc tutaj przyda się nam wyraz, gdzie znajduje się i dalej podajemy, co się powinno tam znajdować, tak? Gdzie znajduje się Muzeum Kopernika? Gdzie znajduje się jakiś kościół? Gdzie znajduje się centrum miasta? Gdzie znajduje się przystanek? Ale pamiętajmy o tym, że jeżeli podchodzimy do obcego człowieka, to pamiętajcie, żeby zawsze powiedzieć przepraszam, czy wie pan, czy wie pani, gdzie znajduje się coś tam, coś tam. I jeżeli człowiek nam pomógł, ale nawet w przypadku, jeżeli nie wie, to zawsze trzeba podziękować, powiedzieć dziękuję bardzo, okej, dzięki i tak dalej. W przypadku, jeżeli musicie gdzieś dojechać autobusem, no to też możemy zapytać, czy dojadę tym autobusem do. Czy dojadę tym autobusem do centrum miasta? Czy dojadę tym autobusem na przykład do dworca kolejowego? I tak dalej. Mam nadzieję, że te wyrazy, które dzisiaj omawialiśmy, będą dla Was przydatne. Pamiętajcie o tym, że macie je wszystkie wypisane, możecie sobie pobrać plik z tymi wyrazami, nauczyć się ich. Jeżeli podoba Wam się, kiedy omawiamy takie podstawowe, bardzo proste tematy, dajcie o tym znać w komentarzach, będę mega wdzięczna. Jeżeli też chcielibyście się dowiedzieć jakieś informacje, macie na przykład pytania do nas, no to napiszcie. I też chcę Wam podziękować za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w następnym filmie. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej języka polskiego, to mamy o wiele więcej treści na Instagramie i też w Telegramie. I jeżeli chcecie nauczyć się języka polskiego już w krótkim czasie, zacząć rozmawiać po polsku, to możecie dołączyć do naszego kursu języka polskiego. Jeszcze raz dziękuję, życzę Wam dzisiaj miłego dnia. Cześć!